Otwieram 27.
Oni mają jeszcze niż my, tylko że sprzęt mają lepszy.
sesję Rady Miejskiej w Ińsku VI kadencji 2010-2014.
No nie, sprzętu tylko samochód mają lepszy.
W naszym przypadku skład Rady, ustawowy skład Rady wynosi 15 radnych.
No tak to nie są.
Na podstawie listy obecności stwierdzam, że jest 13 radnych, co stanowi kworum, przy którym Rada Miejska może obradować i podejmować prawomocne uchwały.
Co masz 13?
Witam serdecznie radnych, zaproszonych gości, sołtysów i mieszkańców Ińska. Witam pana burmistrza Andrzeja Rasinowskiego.
Dzień dobry.
Witam dyrektora szkół Krzysztofa Czechowskiego.
Dzień dobry.
Witam serdecznie sołtysów, przedstawicieli burmistrzów oraz mieszkańców Ińska, pana Bogdana Sałdaka z Słubic Ińska.
GTP 3110.
Witam państwa serdecznie. Wysoka Rado, przystępujemy obecnie do ustalenia porządku obrad 27. sesji Rady Miejskiej w Ińsku. Proponowany porządek obrad państwo radni otrzymali wraz z zaproszeniem. Czy ktoś chce zabrać głos w sprawie porządku obrad? Nie widzę. Stwierdzam, że w dniu dzisiejszym sesja odbywać się będzie według przedstawionego porządku obrad. Przystępujemy obecnie do punktu pierwszego C, przyjęcia protokołu 26. sesji Rady Miejskiej w Ińsku z dnia 31 grudnia 2012 roku. Protokół z 26. sesji Rady Miejskiej w tym dniu odbytej został sporządzony i wyłożony w biurze Rady. Nikt z Państwa radnych nie wniósł uwag do protokołu. Proponuję przyjęcie protokołu bez odczytywania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem protokołu, proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Na podstawie głosowania stwierdzam, że Rada Miejska przyjęła
W protokole nie pasuje.
To przyjmę.
protokół z 26. sesji Rady Miejskiej w Ińsku odbytej w dniu 31 grudnia.
I tak z reguły jest to będzie zawsze.
Przystępujemy obecnie do podpunktu drugiego porządku obrad. Informacja burmistrza z działalności międzysesyjnej oraz realizacji wniosków złożonych na poprzednich posiedzeniach. Proszę o zabranie głosu pana burmistrza Andrzeja Rasinowskiego.
Mhm.
Sprawozdanie z działalności między sesjami w okresie od 1 stycznia 2013 roku do dnia dzisiejszego, czyli 7 lutego. 3 stycznia po interwencji m.in. sołtys Ściennego pani Joli Deski, podjąłem działania, czy interwencji pana Fedenciaka. Sprawa dotyczyła oczywiście busów, które powinny jeździć przez Ścienne, a jak co roku w okresie zimowym po prostu część kursów jest przez miejscowość Ścienne jakby zawieszana, jeżdżą bezpośrednio szosą. Także po tej naszej interwencji spotkaliśmy się następnie z panem Fedenciakiem i z synem pana Fedenciaka, który w tej chwili w tej firmie bezpośrednio odpowiada za kursy busów tu na terenie naszej gminy.
I jakby tutaj otrzymaliśmy przyrzeczenie czy zobowiązanie, że będą te autobusy, te busy jeździć zgodnie z rozkładem. Co prawda to nie jest żadna łaska, bo to jest ich obowiązek, ale jak wiemy, z realizacją tego obowiązku różnie, różnie bywa. 4 stycznia odbyło się posiedzenie Gminnej Komisji Urbanistycznej. Sprawa dotyczyła oceny przygotowanego projektu przez firmę Jackowski Studio, projektu planu zagospodarowania przestrzennego, który jest realizowany na wniosek Szczecińskiej Kopalni Surowców Mineralnych. Oczywiście to było analizowane pod względem prawa dotyczącego tworzenia planu zagospodarowania przestrzennego, zasad urbanistycznych. Zostały przedstawione wykonawcy uwagi i projekt planu zwrócony do poprawy i następnie po poprawie ponownie odbędzie się posiedzenie Gminnej Komisji Urbanistycznej, a następnie, jeżeli już nie będzie tych zastrzeżeń od urbanistów, cały ten plan będzie oczywiście skierowany do uzgodnień, opiniowania, konsultacji i tak dalej. Zgodnie z procedurą uchwalania planu zagospodarowania przestrzennego. 4 stycznia spotkaliśmy się także z panem prezesem Towarzystwa Przyjaciół Dzieci oraz panią, która zajmuje się świetlicami w ramach towarzystwa. I sprawa dotyczyła prowadzenia w 2013 roku świetlic na terenie gminy Ińsko. Został przeprowadzony konkurs na prowadzenie tych świetlic. Świetlice prowadzone będą w 2013 roku w trzech miejscach, to znaczy w Ińsku, w Storkowie i w Ściennym. Minimum 4 godziny od poniedziałku do piątku. Dofinansowanie 40 tysięcy ze strony gminy Ińsko. Jednomiesięczna przerwa jest przewidziana w miesiącu sierpniu na urlopy dla pracowników. To tyle jest, jeżeli się tyczy świetlic. W Linówku ze względu na stan techniczny, a także trochę inne jeszcze problemy zgłaszane przez Towarzystwo Przyjaciół Dzieci.
Po prostu Towarzystwo Przyjaciół Dzieci, jak oświadczył pan prezes, no nie zdecydowałoby się na prowadzenie świetlicy w Linówku. 8 stycznia odbyłem spotkanie z prezesem LKS Linow Ińsko, panem Markiem Smolińskim, na temat finansowania działalności klubu w roku bieżącym. Następnie 9 stycznia spotkałem się z lokatorami budynku, który należy w tej chwili, jest użytkowany przez policję, mieści się posterunek policji. U góry znajdują się dwa mieszkania. Sprawa dotyczyła, przedstawiłem koncepcję, jaką mam co do funkcjonowania tych mieszkań, ponieważ prowadziłem w międzyczasie rozmowy z panem komendantem powiatowym policji na temat utrzymania posterunku. Także kilka dni później spotkałem się z panem komendantem tutaj na terenie posterunku. Jest taka koncepcja, że gmina Ińsko przejmie ten budynek. Natomiast ze strony policji posterunek zostanie utrzymany. Obsada, tak jak do tej pory, pięcioosobowa, kierownik posterunku. Natomiast sam budynek, tak jak powiedziałem, zostanie przejęty na własność, przekazany przez starostę na własność gminy. Na części, w której w tej chwili na parterze znajduje się posterunek, zostanie to podzielone mniej więcej na połowę. Po prawej stronie, tu gdzie obecnie będzie posterunek, lewa strona przeznaczona będzie na mieszkanie. U góry te dwa mieszkania pozostaną, przy czym zlikwidujemy tą kotłownię centralną, która jest, i ogrzewania będzie indywidualnie w każdym mieszkaniu. Takie są założenia i takie ustalenia. Pan komendant jest, że tak powiem, zadeklarował, że takie rozwiązanie jest z ich strony też do przyjęcia. Oczywiście posterunek policji, utrzymanie samego posterunku tego w tej zmniejszonej powierzchni będzie należało dalej do policji, koszty będzie ponosić policja. Czekamy teraz, bo policja ma przedstawić ze swojej strony te nasze ustalenia w formie projektu porozumienia.
I tak jak mówiłem, no, spotkałem się z lokatorami, bo chodzi o przede wszystkim według mojej koncepcji, tak jak mówiłem, jest w tej chwili ogrzewanie centralne w całym budynku. Nie widzę możliwości, żeby gmina, żeby z chwilą przejęcia budynku przez gminę to ogrzewanie funkcjonowałoby na takich samych zasadach. Tak jak powiedziałem lokatorom, przejmiemy pod warunkiem, że zlikwidujemy kotłownię, lokatorzy założą sobie ogrzewanie etażowe, czyli indywidualne w mieszkaniach. Jest możliwość podłączenia gazu. Gaz znajduje się po drugiej stronie, jest podłączona parafia, także tutaj to po drugiej stronie dokładnie ulicy Armii Krajowej znajduje się gaz. Ja nie ukrywam, że posterunek też i to mieszkanie, które by powstało z drugiej strony, należałoby także podłączyć do gazu. Także tutaj lokatorzy ponieśliby koszt podłączenia, natomiast zyskaliby, bo obecnie jest to mieszkanie służbowe, oni go wykupić nie mogą. Natomiast z chwilą przekazania na mienie gminy stałoby się mieszkaniem komunalnym i wtedy na ogólnie tutaj przyjętych zasadach mogliby kupić na warunkach preferencyjnych. Te preferencje są duże, bo to jest 95% zniżki na dzień dzisiejszy, mogliby te lokale po prostu wykupić, czyli tutaj zyskaliby to możliwość, a musieliby ponieść koszty przystosowania tych pomieszczeń do ogrzewania indywidualnego. Taka jest koncepcja i będziemy próbowali w ten sposób tą sprawę rozwiązać. I tutaj jest zapewnienie pana komendanta, że ten posterunek w Ińsku by na tych warunkach normalnie dalej funkcjonował i nie byłaby potrzebna już żadna reorganizacja. 11 stycznia odbyło się w Stargardzie spotkanie noworoczne organizowane przez starostę i prezydenta Stargardu. 14 stycznia obradowała Komisja Spraw Społecznych opiniująca wniosek z Zakładu Usług Budowlanych Komunalnych na temat podwyższenia górnych stawek za wywóz śmieci. Jak Państwo pamiętacie, wtedy opinii nie było, ponieważ wniosek został zwrócony o uzupełnienie do firmy ZUP. 15 stycznia spotkałem się z panem dyrektorem szkoły, z panem Czubkowskim na temat organizacji ferii zimowych w gminie Ińsko. 16 stycznia spotkanie z panem dyrektorem Enei z rejonu Goleniów. Dotyczyło, to z panem Skalim spotkaliśmy się, spotkanie dotyczyło podpisania umowy na konserwację oświetlenia w roku 2013. Niestety propozycja, którą przedstawiła firma, no i uznaliśmy z panem Skalim, że jest nie do przyjęcia, ponieważ to się Do tej pory rozliczyliśmy na tej zasadzie, że była stała opłata około 1,5 tysiąca plus dodatkowo opłata za każdą czynność, którą firma wykonywała na nasze zlecenie, czy to wymiana żarówek, czy naprawa uszkodzonej instalacji, czy linii. To wszystko było odrębnie wyceniane, natomiast stała opłata było to około 1,5 tysiąca. W tym roku propozycja to było chyba ponad 2,5 tysiąca, to stała opłata, prawie 3 tysiące, czyli o 100% i o 10% wzrost wszystkich tych prac zlecanych. To uważamy, że jest nie do przyjęcia, w związku z tym na dzień dzisiejszy nie jest podpisana umowa, a co za tym idzie, no firma nie realizuje żadnych zleceń, czyli nie naprawia oświetlenia, ale te warunki to po prostu są nie do przyjęcia na dzień dzisiejszy. Zobaczymy, no, będziemy jeszcze negocjować, ale no, tak drastyczny wzrost nie jest niczym uzasadniony. 17 stycznia odbył się już po raz siódmy w Ińsku, w naszym regionie zachodniopomorskim, Festiwal Kolęd Pastorawych i Piosenek Bożego Narodzeniowym,
Dyrekcja chce mieć więcej pieniędzy. Na premię. Bardzo dobrze.
Podwyżki dostajemy we wrześniu, a wyrównania do stycznia.
organizowanych przez Centrum Oświatowo-Kulturalne. Festiwal jest coraz bardziej popularny w tym roku.
Fajna podwyżka. No, bo masz podwyżkę plus premię.
Było już ponad 100 wykonawców.
Nikt mi nawet nie podziękował za choinkę.
Zakończyło się to już dość późno, po godzinie 20.
No nie wiem. To ja z Ostrej dzwoniłem, żeby choinki były.
Także udało się pozyskać sponsorów.
Wszystko było pozałatwiane.
I Marszałkowski, i pan starosta,
Nikt nie Jeszcze nie zobaczę.
także nasi miejscowi mieszkańcy, jeden także z radnych tutaj
No nikt nawet za choinki nie podziękował, że dałem. Tak, wiem.
dofinansowali nagrody dla uczestników tego
Straż czytać.
Nie wiem, który radny
konkursu.
No kolejnego księcia jest.
Też nie.
Także 17 stycznia spotkałem się z panem wicestarostą Markiem Stankiewiczem i z panem dyrektorem Zarządu Dróg Powiatowych, panem Ryszardem Hadrysiem na temat
Mogło być trzech radnych, nie? No to był tylko jeden.
Tak, dziewczyna przyjechała.
współdziałania na drogach powiatowych w roku
Ja go pytam.
Nie dojdziesz teraz.
2013.
Nie.
Na pewno to, co ustaliliśmy, to to, że będziemy wykonywać dalej chodnik w
A tam siedź a żołnierz jest przeciwny.
No, ale to
Linówku w tym roku. Także powiat zakupi materiał, my natomiast w ramach prac publicznych skończymy chodnik, także deska będzie na całej długości posiadana.
Uwagę tobie. Z kim się zadałem? Co ona ma do tego?
tak.
Natomiast no, oczywiście rozmawialiśmy na temat drogi w Ściennym. Jest to droga powiatowa w bardzo złym stanie, między innymi to się wiąże z tymi busami, że nie bardzo chcą jeździć. Niestety tutaj no, nie udało się osiągnąć jakiegoś porozumienia.
Powiat po prostu nie dysponuje środkami, które są niezbędne do remontu. No ja także nie zadeklaruję, że gmina to zrobi, to jest zadanie. My możemy pomóc, ale na pewno nie możemy przejąć. Najchętniej powiat by nam przekazał tą drogę, ale ja na to się też nie mogę zgodzić. Możemy ją przejąć, ale po wyremontowaniu, nie w takim stanie jak jest, ponieważ my też nie posiadamy środków, a droga niestety wymaga remontu. Także dalej będziemy musieli na ten temat rozmawiać, ale na dzień dzisiejszy nie ma tutaj jakichś dobrych, dobrych wiadomości. 18 stycznia uczestniczyłem w posiedzeniu Zarządu Lokalnej Grupy Rybackiej, Stowarzyszenia Lokalnej Grupy Rybacka Sieja w Marianowie. No, zarząd obradował na temat spraw bieżących, przyjęcia członków, rezygnacji członków i w ogóle działań podejmowanych na terenie naszych gmin w tym roku. Między innymi realizowane jest takie przedsięwzięcie na terenie właśnie gmin będących członkami Lokalnej Grupy Działania Sieja, taki program Poprawa bezpieczeństwa na obszarach wodnych, profilaktyka i edukacja. Między innymi w ramach tego programu w szkołach, w klasach gimnazjalnych przeprowadzone zostaną szkolenia na temat zachowania, ratownictwa, udzielania pierwszej pomocy na wodach. No jest to u nas istotne, bo mamy tych jezior kilkanaście na terenie naszej gminy. Być może także uda się zakupić sprzęt, jakieś tablice informacyjne czy sprzęt niezbędny dla ratowników.
No.
18 stycznia spotkałem się także z zarządem ŁKS Ińsko oraz trenerem pierwszej drużyny, panem Mariuszem Szycem, na temat przygotowania do sezonu, sparingów, wyjazdów na częstotliwości treningów i tak dalej, wyjazdów na jakieś zawody. No wiąże się to niestety, z jednej strony jest taka potrzeba, jeżeli gmina ma osiągać wyniki.
Oglądałeś mecz wczoraj? Żenujący. Ale oglądałem tyle temperatury.
W ostatnim okresie te wyniki są niezłe, tam są w środku tabeli w piątej lidze, więc to jest i drużyna Ińska nigdy tak wysoko nie grała, ale z drugiej strony wiąże się to także z większymi kosztami, a na dzień dzisiejszy niestety nasze możliwości tutaj też są ograniczone.
Żenujący wszystko. Egoistyczny. Środek egoistyczny. A tutaj jeden Lewandowski co zrobił. A tam strzelał Puyol, nie? Nie. Nie, nie podał.
Ze sponsorami jest trudno, więc tutaj wielkich sukcesów pewno nie będzie, no ale musimy wszystko zrobić, żeby drużyna w tej piątej lidze, czyli to się w tej chwili nazywa Liga Okręgowa Zachodniopomorska, żeby w tej lidze utrzymać naszą drużynę.
19 stycznia została zorganizowana choinka w Studnicy. Było to możliwe między innymi dzięki pozyskaniu tutaj przepływom sponsora, przynajmniej który pokrył częściowo koszt zakupu paczek. Choinkę organizowało nasze Centrum Oświatowo-Kulturalne, to był oczywiście Mikołaj, zabawy, poczęstunek dla dzieci i jakieś konkursy, no i oczywiście paczki. 19 stycznia w Studnicy, w naszej nowej świetlicy, zabawa była zorganizowana dla miejscowości Storkowo, Waliszewo, Granica, Niedrno i Studnica. 2 stycznia został ogłoszony przetarg na dzierżawę części hangaru przy szkole. Oczywiście przetarg ten organizuje szkoła. Wiązało się to z tym, że po pierwsze, że minął termin dzierżawy, na jaki była zawarta umowa dzierżawy do tej pory, a z drugiej strony, jak Państwo zaobserwowali, troszeczkę inaczej to w tej chwili funkcjonuje. Pierwotnie praktycznie tam ta szkoła w takim dość ograniczonym zakresie funkcjonowała. Obecnie chyba ilość tych kursów została zwiększona, ponieważ obserwowaliśmy bardzo w sobotę, w niedzielę, ale także w tygodniu, w okresie letnim, ale i w przeciągu całego roku no, znacznie zwiększoną ilość uczestników, którzy korzystali właśnie z tego naszego hangaru. W związku z tym wiąże się to także z tym, że no, liczymy na to, że ten czynsz będzie zdecydowanie większy od tego roku. 22 to był u nas pan, gościł u nas pan komendant powiatowy policji. To o te ustalenia, rozmowy, które się toczyły, o tych ustaleniach już Państwu mówiłem. 22 stycznia uczestniczyłem w Powiatowej Radzie Zatrudnienia, gdzie był omawiany budżet na rok przyszły.
Nie wiem, nie mam chyba co.
No, gmina, nie gmina, tylko
Monika ma. Idź do niej. No co się boisz?
Powiatowy Urząd Pracy dysponuje większymi środkami w roku przyszłym na aktywne metody zwalczania bezrobocia, między innymi na roboty publiczne, na staże. W roku ubiegłym cała ta pula to było 5 milionów 85 tysięcy 700 zł. W tym roku jest to 6 milionów 503 tysiące 400 zł. I do tego jeszcze w tamtym roku też było oczywiście z programu operacyjnego Kapitał Ludzki. W tym roku ta kwota to jest też prawie 6 milionów dodatkowo. Także prace publiczne, staże, prace społecznie użyteczne no będą nie, przynajmniej w takim zakresie jak w roku ubiegłym, a nawet w większym, bo w tym roku już mamy 3 osoby są przyjęte na prace publiczne i od 20, teraz na początku stycznia, natomiast na początku lutego przyjęliśmy 20 osób na prace społecznie użyteczne. W ubiegłym roku było to chyba 10, o ile dobrze pamiętam. Także te prace społecznie użyteczne to są dla osób, które są zarejestrowane jako bezrobotne, korzystają z opieki naszego ośrodka pomocy społecznej i skierowane do tych prac osoby są zobowiązane do wykonywania 2 razy w tygodniu po 5 godzin, czyli razem 40 godzin, 40 godzin w miesiącu. Płatne jest to stawka chyba, o ile dobrze pamiętam, 7,70 za godzinę. Tak, 7,70 za godzinę. Te prace są, umowa, którą podpisaliśmy z Powiatowym Urzędem Pracy, obejmuje okres od 1 lutego do 31 grudnia. Przy czym te 20 osób, które jest przyjęte, są na razie do końca czerwca. Od lipca być może będą te same osoby, ewentualnie dokonana zostanie pewna korekta i mogą być przyjęte inne.
Lipca to 20 osób prawdopodobnie zakłada.
Natomiast stan do końca roku mamy zagwarantowane, że 20 osób z tych prac społecznie użytecznych będzie korzystać. I tutaj, tak jak mówiłem, jest to 40 godzin w tygodniu, 40 godzin w miesiącu razy 7,70, to wychodzi ponad 300 zł.
Dużo, nie? No strasznie dużo, nowe dochody, to i to dobre.
I to jest finansowane w 40% przez gminę, a 60% jest dofinansowania przekazanego przez Powiatowy Urząd Pracy.
No, zobacz, ile to pieniędzy, 300 zł. 40 godzin w tygodniu, to niedużo. W miesiącu. 40 w miesiącu, to niedużo.
Prace są wykonywane na rzecz tutaj gminy.
Ale 300 zł, więcej musieliby codziennie pracować.
Są to przede wszystkim prace porządkowe na terenie Ińska, ale także i wszystkich miejscowości.
A nie co któryś dzień.
Staraliśmy się, żeby były to osoby z terenu całej gminy. Praktycznie nie udało się nikogo znaleźć chętnego, po prostu nikt nie chce. Na siłę nikogo zmusić nie możemy, te osoby muszą wyrazić zgodę. Po prostu nikogo nie można było przymusić, żeby podjął pracę społecznie użyteczną w Ińsku.
300 zł jeszcze do Ińska dojechać i na swój koszt.
Na pozostałych wioskach są to po dwie osoby, trzy, a przynajmniej jedna.
Nie. Nie. Nie.
Może 25.
23 stycznia przeprowadzona została kontrola z Banku Gospodarstwa Krajowego na budowie w Ciemniku. To wiązało się z tym, że tak jak informowałem wcześniej, mamy dofinansowanie z Banku Gospodarstwa Krajowego z Funduszu Rozwoju Mieszkań, z Krajowego Funduszu Rozwoju Mieszkań i ta niestety umowa mówiła o 2 latach. W ciągu 2 lat powinna ta inwestycja zostać zrealizowana, ponieważ niestety termin nie został dotrzymany przez wykonawcę. Mówię o tym mieszkaniach socjalnych w Ciemniku. Złożyliśmy wniosek o przesunięcie tego terminu do 23, przepraszam, do końca marca i w związku z tym no, miała miejsce ta kontrola. Panie, które przyjechały do nas z Warszawy, z Banku Gospodarstwa Krajowego, obejrzały tą budowę, stwierdziły, że oczywiście, że faktycznie jest to już sama końcówka i tutaj no, mówili, że zaopiniują pozytywnie nasz wniosek, ale decyzji na dzień dzisiejszy jeszcze nie ma. 24 stycznia rozmawiałem z dyrektorem Orlenu tutaj w województwie zachodniopomorskim, pomorskie. Pytałem się, co dalej z tą nieruchomością, z budynkiem stacji, więc przekazał mi taką informację, że to wszystko będzie uporządkowane, rozebrana stacja. Także no, ja tylko zwróciłem się o możliwość przejęcia tych masztów, które tam stały. Te trzy maszty zostały zdemontowane przez gminę i znajdują się w tej chwili na stadionie. 24 stycznia obradowała komisja rewizyjna. Sprawa dotyczyła skargi złożonej przez mieszkańca miejscowości Storkowo w sprawie legalności zebrania wiejskiego w Storkowie.
Legalności czego? Zabrania wiejskiej.
Mieszkaniec Storkowa podnosi, że zebranie, które odbyło się w Storkowie, nie pamiętam, to chyba w listopadzie w ubiegłym roku. Proszę? Przepraszam, 2011 w listopadzie, na którym dokonano między innymi zmiany członka Rady Sołeckiej, ale także podjęto kilka uchwał, że nie powinno być uznane za ważne, ponieważ nie było zawiadomienia z porządkiem obrad, nie było listy obecności i nie było wymaganej statutem listy ilości mieszkańców na zebraniu.
Ilości.
Z tego co wiem, to chyba komisja, tutaj to są kompetencje komisji, żeby stwierdzić, z tego co wiem, to chyba komisja nie wyjaśniła tego jeszcze do końca.
Wyjaśnię.
Wyjaśnione jest, aha. W każdym razie to Myślę, że jeżeli kogoś to interesuje, to trzeba będzie poprosić pana przewodniczącego o informację. 25 stycznia w stronie Skargi spotykaliśmy się z dyrektorem PKO BP w Stargardzie, którzy bank ten prowadzi dla nas konta w gminie. Między innymi sprawa dotyczyła oferty, jaką złożyli na temat wprowadzenia nowego systemu rozliczenia płatników gminy, tak zwane konta wirtualne. No, byłoby to, powiedzmy, w pewnym stopniu mocno pomocne do uzyskiwania bardzo szybkich informacji na temat płatności przez naszych podatników. Zobaczymy, co dalej z tym. Na razie rozmowy się na ten temat będą toczyć. 25 stycznia miała miejsce choinka w Ińsku, to tak jak w Stopnicy, te same zasady, przy czym organizowana była dla dzieci z miejscowości Czertyń, Ciemnik, Gronówko, Klinówko, Miałka, Powalice i Ińsko. 30 stycznia podpisaliśmy umowę na prowadzenie świetlic TPD, to też już mówiłem o tych zasadach. 31 szkolenie tych 20 osób przyjętych do prac społecznie użytecznych, to też już mówiłem.